Możemy poznawać naturę gwiazd i galaktyk, ponieważ każda z nich wysyła światło o innym widmie. Oto widma świetlne czterech głównych gwiazd w sąsiedztwie Oriona: Rigela, Syriusza, Procjona i Polluxa, otrzymane w spektroskopie. Widmo gwiazdy, na przykład Syriusza, można porównać z wzorcowym widmem laboratoryjnym. Jeśli pewne linie w obu widmach się zgadzają, znaczy to, że w gwieździe występują określone pierwiastki. Możemy stwierdzić, z czego składa się Syriusz. Możemy też określić kierunek jego ruchu. Widmo światła przesuwa się ku czerwieni, kiedy ciało się od nas odsuwa, a ku fioletowi, kiedy się do nas zbliża. Nazywamy to zjawiskiem Dopplera. Galaktyki lub gwiazdy poruszające się w naszą stronę też dają przesunięcie ku fioletowi, a od nas ku czerwieni. W taki sposób kosmos udziela nam informacji. A oto jesienne niebo na półkuli północnej. Patrząc w kierunku północy widzimy następujące gwiazdozbiory. Nisko na niebie Wielka Niedźwiedzica, Ursa Major, nie wszędzie widoczna, a tu Gemini Bliźnięta, Woźnica, Auriga, Perseusz, Kasjopeja, królowa Etiopii, Cefeusz, jej mąż, Herkules, pozostały z lata, Smok, Draco i Mała Niedźwiedzica, Ursa Minor. A tu północny biegun nieba, gwiazda polarna. Niżej na niebie siedem jasnych gwiazd, które stanowią część Wielkiej Niedźwiedzicy. Znamy je jako Wielki Wóz. Jedna z tych gwiazd, Mizar, ma towarzysza tak bliskiego, że niegdyś badano ostrość wzroku rekruta, sprawdzając, czy potrafi je rozróżnić. W silnym teleskopie Mizar rozpada się nie na dwie gwiazdy, lecz na trzy. Jaśniejszy towarzysz, Alcor, jest zbyt daleko od Mizara, żeby tę parę uznać za prawdziwą gwiazdę podwójną. Trzeci składnik spełnia warunki. Niestety widzimy niebo w dwóch wymiarach. Gdybyśmy mogli polecieć w kierunku gwiazd Wielkiego Wozu, zobaczylibyśmy je w trzech wymiarach. Okazałoby się, że ich wzajemne odległości, a także odległość od Ziemi są całkiem inne niż nam się zdaje. Gdybyśmy z kolei przesunęli się w czasie, na przykład o sto tysięcy lat w przyszłość, układ tych siedmiu gwiazd wyglądałby jeszcze inaczej. Cofając się w czasie, widzielibyśmy jeszcze inny układ.
To, co widzimy dzisiaj, jest tylko jedną klatką z filmu. Wszechświat stale się zmienia. Oto jak wyglądał ten układ gwiazd sto tysięcy lat temu. Raczej jak dzida niż jak wóz. I znów jesienne niebo na półkuli północnej. Patrzymy ku południowi i oto gwiazdozbiory. Delfin, pozostały z lata, wielki kwadrat Pegaza, uskrzydlonego konia, rozpościerająca się szeroko Andromeda, królewna przykuta do skały, trzy boki trójkąta, triangulum. Tuż poniżej baran, Aries, oraz dwie ryby, Pisces. Nisko w dole wieloryb, Cetus. Ku zachodowi wodnik, Aquarius. I wreszcie koziorożec, Capricornus. W środku góry najdalszy obiekt widoczny nieuzbrojonym okiem. Wielka galaktyka, mgławica Andromedy. Ta galaktyka przypomina naszą. Jest to także galaktyka spiralna. Liczy ponad trzysta miliardów gwiazd. Towarzyszy jej parę pobliskich galaktyk. Jedna z nich, galaktyka M trzydzieści dwa, była badana na początku lat dziewięćdziesiątych przez teleskop Hubble'a. Teleskop Hubble'a mógł zajrzeć do jej wnętrza z orbity ziemskiej bez żadnych zakłóceń. Każda kropka to gwiazda świecąca jak słońce. Ich światło potrzebuje ponad dwóch milionów lat, by do nas dotrzeć. Nisko na niebie widać przez lornetkę słabą, rozmytą kropkę, natomiast przez wielki teleskop całą wspaniałość mgławicy spiralnej. Ten obłok pyłu i gazu rozprzestrzenia się z prędkością czterdziestu kilometrów na sekundę. Ostatnie tchnienie umierającej gwiazdy, której doczesnymi szczątkami będzie biały karzeł. Wysoko w górze pomiędzy trójkątem i Andromedą, słabo świecąca, ale widoczna przez lornetkę, galaktyka M trzydzieści trzy. Jest to jedna z najlepiej widocznych mgławic spiralnych ustawionych prostopadle do nas. Nadal patrzymy na południe, ale tym razem z mniejszych szerokości geograficznych półkuli północnej. Nisko na niebie gwiazdozbiór Piscis Australis, ryba południowa. Oto gwiazda Fomalhaut. Istnieje ciekawa możliwość. Najnowsze obserwacje wskazują, że otacza ją chmura chłodnego gazu. Taka chmura gazowa dała początek naszemu układowi planetarnemu.
Nadal jest druga połowa września, ale przenieśliśmy się na półkulę południową. Tu jest wiosna. Spoglądamy ku północy. Dla mieszkańca północnej półkuli gwiazdozbiory stoją na głowie, ale dla mieszkańców południowej części globu wszystko jest w porządku. Na górze, w środku, w wodniku, gwiazda podwójna. Czerwony olbrzym i biały karzeł. Nieszczęsny olbrzym dyszy i dmucha. Gęsty karzeł wyciąga materię ze swego odkształconego towarzysza i okresowo następuje gigantyczny wybuch jądrowy. Bardzo zmienna gwiazda R wodnika. To było południowe niebo w kierunku północnym. A teraz w kierunku południowym ku obszarowi podbiegunowemu. Krzyż Południa i Droga Mleczna są nisko nad horyzontem. Oto wiosenne gwiazdozbiory. Po obu stronach węża morskiego, Hydrus, znajdują się dwie galaktyki towarzyszące Drodze Mlecznej, jakby jej odpryski. Nazywamy je obłokami Magellana. Oba są widoczne gołym okiem. Mały obłok Magellana jest dziesięciokrotnie mniejszy od naszej galaktyki, ale znajduje się przeszło dziesięć razy bliżej nas niż mgławica Andromedy, najbliższa nam wielka galaktyka. Wielki obłok Magellana jest około dwóch razy większy od małego. Oba są odległe od nas o sto osiemdziesiąt tysięcy lat świetlnych. Pewnego dnia możemy się z nimi zderzyć. Na dole po prawej w ołtarzu, po łacinie ara, widoczna w wielkim teleskopie piękna mgławica. Efektowna chmura czerwono świecącego wodoru i ciemnego pyłu. Ostatni w tym odcinku obiekt wiosennego nieba na półkuli południowej.